On, można powiedzieć, że mi umierał na rękach. Krew z ust.
Tego nowotworu nie było i lekarze, którzy wycięli tą kość, dokładnie wiedzieli, że tego raka nie ma, a mimo to z pełną świadomością i premedytacją wlewali dalej we mnie chemioterapię.
Osoba, która jest w takiej sytuacji, że na niej widać ewidentnie popełniony błąd, bardzo często staje się w systemie ochrony zdrowia osobą trędowatą.
Ale on był leczony na raka, który tu został zdiagnozowany, a go nie było.
Proszę panią, ja jestem matką i mam prawo wiedzieć, dlaczego został materiał pomylony.
To dramatyczna historia, którą zajęła się Agnieszka Ludwisiak. Witam cię, Agnieszko.
Witam serdecznie.
I zapowiedź twojego reportażu na ten temat. Powiedz, jaka jest ta historia.
Historia jest tragiczna i aż nie chce się uwierzyć, że to mogło zdarzyć się naprawdę, a jednak się zdarzyło. W 2007 roku, dokładnie 20 czerwca, 27-letni wówczas Daniel Lewiński złamał nogę. Było to półtora miesiąca po narodzinach jego pierwszego syna, więc wielka radość w całej rodzinie. Pierwszy wnuk, pierwszy syn. Złamanie nogi. Noga miała zostać w normalny sposób złożona i miała zostać przeprowadzona operacja wszczepienia śruby. Ale jeden z lekarzy stwierdził, że tam coś jeszcze jest. Została postawiona zła diagnoza, że być może jest to nowotwór. Została zrobiona biopsja potwierdzająca najbardziej złośliwy nowotwór kości, jaki może być. Okazało się potem, że to nie był nowotwór, to była torbiel. Chłopak przyjął 13 razy chemię, wycięto mu lewą kość, wstawiono endoprotezę. Do tego jeszcze endoprotezę, która tak naprawdę nie jest dostosowana i dobrze dopasowana do jego ciała. Ona wykrzywia jego ciało pod kątem 20 stopni, więc Daniel ma cały czas ucisk na inne kości, jest cały wykrzywiony, nie może chodzić, porusza się w domu o kulach, na zewnątrz na wózku inwalidzkim, gdyż o kulach nie jest w stanie dalej dojść. Najgorsze jest to, że okazało się, że w biopsji był materiał genetyczny innego człowieka. Nie tylko Daniela, Ale innego człowieka.
Co na ten temat mówią lekarze?
Lekarze, którzy badali Daniela, chyba nie poczuwają się do winy, bądź chcą sprawę zatuszować, dlatego że najgorsze było to, że w momencie, kiedy Daniel zauważył, co się dzieje, kiedy chemia nie zaczęła przynosić efektu, wszystkie kości zaczynały słabnąć, lekarze już zaczęli mówić: halo, halo, to chyba nie jest nowotwór, bo nowotwór się w ten sposób nie zachowuje, tu nie ma przerzutów, a są osłabione kości. Daniel zaczął konsultować się z innymi specjalistami, zaczął poszukiwać pomocy za granicą, dociekać prawdy. W tym momencie zaczęły się groźby, zaczęło się śledzenie rodziny, zaczęły się telefony do fundacji, która zbiera pieniądze na to, żeby Daniel mógł dalej się leczyć i żeby można było dowiedzieć się, co tak naprawdę mu jest, bo jemu coś jest, tylko nikt nie wie co. Okazało się, że doszło do wielu zaniedbań, do fałszowania dokumentów. Są trzy różne daty biopsji. To, co się dzieje tak naprawdę, to jest jeden wielki koszmar.
A szczegóły tej sprawy w twoim reportażu.
Ja polecam.
Kiedy reportaż?
Polecam oglądać ten reportaż, bo jest to sprawa z życia wzięta i to się aż w głowie nie mieści.